Siemano, witam was w pierwszym odcinku letniego Road to Glory. Mamy sierpień, okres Futties, więc pora rozpocząć wszystko od nowa. Zostawcie łapkę w górę, a także subika, jeżeli seria wam się spodoba. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to zapraszam was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie coinsy do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy. Możecie płacić przelewem, blikiem, a także PaySafeCardem. Na stronie można też sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym OSKAR otrzymasz 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. A więc zobaczcie skrót ze wczorajszego streama, na którym rozpoczęliśmy nowe konto. Rozpoczynamy letnie Road to Glory. Miliard wiadomości. O, będę miał ikonę na start, świetnie. Sezon 8 się rozpoczął. Dobra, jeszcze tylko 40 wiadomości od EA i lecimy dalej. Ej, ale ja chcę stroje powybierać. Ja na to konto chyba nie wchodziłem w tym roku, bo to jest konto, na którym grałem chyba w Czemu mam tu 6000 coinsów? W każdym bądź razie, to było drugie konto, które odpaliłem na początku FIFA, ale tylko webupa, stąd mam te zadania zrobione. Tak, dobra, teraz już mi się przypomniało. Te coinsy są po prostu z początku, jak byłem na webupie i tyle. Dobra, Prime na wypożyczeniu. Może Casillasa. Nie no, bierzemy Nazario. No to zaczynamy. Paczka z żetonem draftu. Pięknie. Na start mamy drafcik, używamy. O, paczka narodowa ćwierćfinałów. Dobra, lecimy 8-3+. Nie pamiętam, to był w ćwierćfinale. Zobaczmy. Chong, ching, chang, chong. <laughs> To nie miało być 8-3+, cała paczka. I 10 razy 8-5+ i mamy Roberto Carlosa na wypożyczenie, także super. Trafiam Totsa, Brazylijczyka, SPDK. Aha, bo to był dobra, dobra, nieważne. Sorry, laga miałem przez chwilę, tu był Brazylijczyk gwarantowany w środku. No, nie trafiam nic fajnego, no nie trafiamy nic fajnego. Co to jest? Miesięczna premia? Aha, dobra, tu, oj, to trzeba by było się dostać i nawet zagrać na szybko chociaż te 5 meczy, żeby mieć tego Buchmana. W każdym bądź razie musimy porobić zadania, bo ich powinno być dużo. Tutaj Bradley'a jeszcze mamy. Fajnie by było w ogóle porobić te Futties. Co najmniej trzyma. Aha, czyli Francuzów muszę mieć, spokój. Będziemy mieć Dangera. Mamy jakiegoś randoma Nazario, mamy Casemiro, mamy Jacka Butlanda, okej. Dobra, zobaczmy skład rywala. Okej. Okej. Kylian, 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 Kylian Mbappé! Ajajajajajaj! Zadymka, fiu, fiu i mamy pierwszego wina. Tak czy nie? Tak jest! Pierwszy win! Bardzo szybko. O, Neymar by był fajny. A ty już trafiłeś jednego Neymara. A, i tym Kane'em byśmy se pograli, kurde, żebyśmy te zadania porobili. Jednak to jest słaby pomysł, nie? Żeby tak robić. I wrzutka to chyba była, 1-0. I to by było fajne, bo wiadomo, trafić kartę różową też jest to fajne uczucie. Wiadomo, że taka karta jest dosyć, no, trudna do trafienia. A kogo byście chcieli najbardziej trafić poza topowymi kartami Futties? O, ładnie. W sumie głupie pytanie zadałem, bo powinienem na nie sam odpowiedzieć, a ja nie znam kart Futties, jakie są. Przy ilu golach straty obecnie wychodzicie? O, ładnie.
W sensie teraz się przypocę, bo to letnie Road to Glory, to trzeba trochę się przypocić, dobra. No i no wychodźcie, no panowie, panowie, pora tutaj opuścić to spotkanie. Nawet nie mam jak do nich napisać, bo to są hakerzy z peceta. A, i w ogóle, a, mówiłem? A, dobra, było mało osób chyba wtedy. Zamówiłem sobie nowy mikrofon, jutro powinien przyjść. Ciekawe, czy będziecie czuć różnicę. Ja sam jestem w ogóle ciekawy, czy będę widział, czuł, słyszał różnicę w mikrofonie. I... No ale zobaczymy, bo Ronaldinho jest taki problem, że on mógłby być gwiazdą letniego Road to Glory, tylko że on będzie w cholerę drogi, go nie zrobię w 3 dni. Tak jest, tak jest, tak jest, piękny gol, to i piękna cieszynka. <laughs> Wow, nie wiem, jakie procesy myślowe musiały zajść, że dopiero stwierdzili, że przy 9-1 nie mają szans nadrobienia. O, złoty skład. Dobra. No i dużo ludzi tam mówi, a RIP ci. Ludzie, którzy zrobili tego Ronaldinho Prima SBC, ale kurde, to SBC o Prima to wyszło szmat czasu temu. Nie, nieważne, to w piosence była taka syrena. Ja czekam, aż wyjdzie 10 razy 8 5 plus już powtarzalne. Chociaż z drugiej strony też nie chciałbym, żeby za szybko wyszło, bo to by popsuło mi serię letniego Road to Glory. A co sądzicie o Dembele w PSG? Pff, ale jeżeli w PSG nagle złapie formę bezkontuzyjną, no to będą sobie pluć w brodę, nie? I... <laughs> Dembele! Dembele, ja dopiero co tutaj cię chwaliłem. Ty Dobra, i Casemiro w końcu 4-1. Gdzie jest próg bólu tego gościa? I Kylian Mbappé. I Kasek, Miro, boom! Yes! I to jeszcze dośrodkowanie chyba. Tam jest naprawdę dziki czat. Dobrze, Casemiro! I dośrodkujmy. Dawaj, Terrier! Tak jest! Czy to był... A, to był samobój. Czy wam go proponować? Watkins! Tak jest! O, 2 razy 8-1 plus to jest dobra paka. I jest chyba walkout, nie? Look! Dobra. Ja nie wiem, coś tam mi się chyba trochę pochrzaniło. O, walkout. O, to może więcej warty będzie jeszcze. To jest farmienie końców w tym momencie, serio. 19. Dobra. Uwaga, Kundel jest. 4 składy. Oj, widziałem to, sorry, ale widziałem. Kundel mnie interesuje. Jest Ronaldinho.
33 składy. 33 składy, dużo. No dużo, no ale to jest taka karta, która wymaga tyle składów, no nie oszukujmy się. To nie może być karta, którą ktokolwiek, znaczy bez znaczenia jak to będzie grał. Okej, tutaj mamy z serii drugiej. Czy coś jeszcze jest? Nie, chyba to tyle, jeżeli chodzi o to. Zobaczmy zadania, może coś się w zadaniach pojawiło. Choć raczej nie. Puchar Futi się... Olemara. Musa. I to Futties Premium. Co jeszcze jest? Nie znam. Kluivert? Nie, Wijndal. O, fajnie. Bardzo mi się podobał na Euro chyba. Łoniaki Williams. Dobra, zobaczmy. W każdym bądź razie zobaczmy zaraz, co jest w paczkach. 10 razy 8, 5 plus po raz drugi na letnim Road to Glory. Future Starsy są też. Okej. Włoch, SP Fagioli, tak? Fagioli, dobra. Zobaczmy, co dalej. Okej. Badiashile. O, Inform wleciał, fajnie. Okej. Mamy Toty, Hero, FUT Fantasy i karty urodzinowe. Dobra, 10 razy 8, 5 plus po raz trzeci na nowym koncie i mamy kartę UEFA Champions League Brazylijczyka PS-a Lucasa Moure trafiamy. Kurde. Fajne. A i FUT Fantasy są jeszcze. Dobra, generalnie zrobiliśmy chyba regres, jeżeli chodzi o skład. <laughs> Dobra, zobaczmy. Tibo. O kurde. No dobra. Być może mamy pierwszą przegraną. Ja po jednym golu wychodzę. Aj, nie wyłączyłem tego. Crossplayu. Znowu zapomniałem. Dobrze, Carlos. I dobrze! I asysta, i Forsberg! 1-0. Inform mamy w paczkach, no wiem. Lipa Fest. W sensie... Trochę lipa, trochę fajnie. Ale fajnie się zarabiało na tych paczkach, nie? Gdzie było 8-1 plus Team of the Week w miarę tanio i się sprzedawało po 30K. Przed chwilą tak zarobiłem, no w sumie 60 tysięcy, więc było to spoko. Dobra, Kylian, Kylian, Kylian. I super, mamy zadanie zrobione. Alessandrini i Kylian, Kylian Mbappé, Dankeschön. I złoty Mbappé jak zwykle, ale Willock się poprawił, 4-0. Okej. O, fajny skład, podoba mi się. I Willock. I rzut karny. I wyjdzie gościu przy 0-0, bo jest... A to jest jeszcze rzut wolny, co jest grane? I super, 1-0. Ndaye, Mbappe, Mbappe 2-0. Chyba mamy Rich Quita. A fabularny chyba w tym roku nie przechodziłem na wakacjach jakiś. Dobra, nie Willock, tylko Ndaye. Wow. I co jest? Rzut karny, no w końcu. Jezus Maria, ile można czekać na ten rzut karny? Kylian, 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 Kylian!
No. Oj, oj. I rzut karny, czwarty. I tym razem w prawo. <laughs> I Vinicius teraz, pojedynczy rajdzik, pojedynczy rajdzik, uwaga. Uwaga, samotny rajd, samotny rajd, o to mi chodziło. I Vini z dziureczką jeszcze. Ciekawe, czy Vini będzie zboostowany w FIFA 24. Haaland pewnie będzie dosraną kartą, nie? Ja się boję tego Haalanda. Jak ja widziałem na trailerze, jaki on jest, jaką on ma sylwetkę. Przecież to jest Prime Arnold Schwarzenegger, a nie Haaland. Oj, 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 problemy Najmuna. Problemy Najmuna. On to trafia! Co za wykończenie. A chociaż to są 5 meczy, nie? A my potrzebujemy też punktów do kwalifikacji, żeby je zagrać. Pozdrawiam z deszczowych Węgier. Pozdrawiam cię również. I Moura, lecimy. Lucas. Lucas Moura. Lucas Moura, gościu już wychodzi, gościu już panikuje. I pięknie. Endaje i Nazariusz. Nie, i on uwierzył teraz. Co za... I Endaje. Dobra. Dobrze, Endaje 4-1. Jest! Jest, już myślałem, że nigdy nie wyjdzie. Dobra, mamy 6, mamy Kane'a już. To jest spoko. A i mamy tego Futisa, dobra. Kane'a nie mogę przepalić, bo muszę zadania z nim robić. Dobra, i mamy pierwszego Futisa w zespole, Dangera. Mam nadzieję, że to Futis Premium w ogóle. Jest. Kurde, 3 na 5. Zrobi robotę, zrobi robotę na SPD-ku. Kurde, ciągle ktoś ma ten herb, co ja mam na głównym koncie. Ale zobaczmy skład. O kurde. Nazario i 1-0. Ciekawe, czy wyjdzie. Ajajaj, ale dobra, jeszcze Kane. Kane i rzut karny. Ajajaj, no gościu, coś mu nie idzie. I dziękuję, 2-0. Kane, Kane! Kurde, ale ciągle to nie są asysty tymi zawodnikami, co ja muszę, a ja kurde 3-0 jest przecież. I kurde! <laughs> Kurde. No dobra, to jednak zrobimy zadania do końca dzisiaj. O, proszę bardzo. Kurde, to musimy go przepalić już, no. Okej, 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 o. O, też ma Kane'a. Dobra, fajny zespół, ciśniemy. I Kane, Kane, Kane i 1-0. Super, jeszcze dwie asysty daje. I Kane, pięknie, 2-0. Proszę nie wychodź, jeszcze jeden gol. Długa przerwa, Twitch chyba takich nie lubi do końca. <laughs> Dobra. Może go wywali zaraz, może klawiaturę. Dobra. O, proszę, i jest jednak wysokich, mam nadzieję, proszę, walkout jakiś. Dobra, 8-6, spoko. No, to już nas troszeczkę ratuje, że to idealnie było. Dobra, no to przepalamy, trudno. Endaje leci, może zaraz trafię kogoś z La Ligi mocnego, bo 10 razy 8-5 plus przed nami. Ostatnie dzisiaj, to będzie chyba czwarta paczka, czyli 40 razy 85 plus na start nowego konta. Dobra, mieszana paczka piłkarzy premium. O, FUT Birthday i to paczka wymienna i mamy mail, jakoś tak się nazywa. Ale w związku z tym, że jest to wymienny, To ja go chyba squickselluję, bo coinsy są więcej dla mnie warte niż ta karta. Dobra, spoko, fajnie, fajnie się zapowiada. Zobaczmy 10 razy 8, 5 plus. Trzymam kciuki, że tu będzie Futties. Uwaga, jest Future Stars. Uwaga, Francja, bramkarz Messier, dobra. Tragedii nie ma, ale czy będzie różowa karta w środku? No nie. Ale dobra, są dwie karty z Ligi Hiszpańskiej. Endaje wrócił. No, też taka sobie paczka, też taka sobie paczka. Dzisiaj stream znowu około godziny 17:30, także do zobaczenia i siema.